Czy twoje ciało wysyła ci sygnały, a ty próbujesz ich nie słyszeć? Rozstrój żołądka, napięcie, przyspieszony oddech to nie są wrogowie, to wiadomości. Ale my uciekamy, zajmujemy się czymś, odwracamy uwagę, a ciało uczy się, że jest niebezpieczne, że trzeba się go bać. Zatrzymaj się, połóż dłoń na miejscu, które czuje niepokój. Nie po to, by je naprawić, po to, by je usłyszeć. Widzę cię, czuję cię, dziękuję, że próbujesz mnie ochronić. Twoje ciało to przyjaciel, nie wróg. Możesz czuć to, co czujesz, i wszystko będzie dobrze.